W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku firma Clematis Źródło Dobrych Pnączy obchodzi trzydziestopięciolecie swojej działalności. Jesteśmy jednym z wiodących na świecie producentów powojników i innych pnączy ogrodowych. Rozwijamy również produkcję krzewów ozdobnych i owocowych oraz bylin. Nasze szkółki mają łączny areał ponad dwudziestu hektarów. Produkowane w nich rośliny są silne i odporne, ponieważ przez cały sezon wegetacyjny rosną i hartują się na zewnątrz. Zimą przechowujemy je uśpione w chłodni i tunelach foliowych, które służą nam również do sadzonkowania. Rocznie produkujemy i sprzedajemy ponad trzy miliony roślin z ponad siedmiuset gatunków i odmian. Do sprzedaży oferujemy rośliny w kolorowych, dwulitrowych pojemnikach, które produkujemy przez trzy sezony wegetacyjne. Są w pełni ukorzenione i gotowe do posadzenia. Naszym flagowym produktem są powojniki, których mamy w asortymencie ponad dwieście odmian oraz pnącza ogrodowe dostosowane do polskich warunków klimatycznych. Produkujemy również krzewy ozdobne i owocowe oraz byliny, które sprzedajemy pod marką More Than. Wyprodukowane przez nas rośliny trafiają do naszych klientów w ponad czterdziestu krajach na sześciu kontynentach. Firmę Clematis Źródło Dobrych Pnączy założyli doktor inżynier Szczepan Marczyński i magister inżynier Władysław Piotrowski. Wraz z jej rozwojem do grona właścicieli dołączyło młodsze pokolenie. Szkółkę współtworzy liczny i zaangażowany zespół pracowników. Do produkcji roślin stosujemy najwyższej jakości materiały. Wykorzystujemy nowoczesne maszyny, dzięki którym nasza produkcja jest w dużej mierze zautomatyzowana. Nic nie zastąpi jednak wiedzy i zręcznych rąk naszego zespołu. Młode rośliny są pielęgnowane w tunelach, w których ukorzeniają się i rosną w optymalnych warunkach. Zimą tunele oraz chłodnie wykorzystujemy do przechowywania roślin. Dla naszych roślin opracowaliśmy technologie produkcyjne, specjalnie wyposażone kwatery i nowoczesne rozwiązania logistyczne. Prowadzimy sprzedaż wyłącznie hurtową, w relacji B dwa B. Rośliny możecie Państwo odebrać bezpośrednio w szkółce w Pruszkowie. Możemy je również dostarczyć w skrzynkach, na paletach lub na wózkach. W naszej firmie prowadzony jest nowoczesny program hodowli nowych odmian pod marką Szczepan Marczyński Clematis Varieties. W ciągu trzydziestu lat Szczepan Marczyński stworzył siedemdziesiąt dwie wyjątkowe odmiany powojników oraz wyselekcjonował dziewięć odmian pnączy. Jego odmiany zostały wyróżnione na licznych wystawach międzynarodowych w Europie i Stanach Zjednoczonych. Przez trzydzieści pięć lat działalności firma Clematis Źródło Dobrych Pnączy otrzymała liczne nagrody. Do najcenniejszych z nich należą Godło Teraz Polska oraz Złota Nagroda International Grower of the Year, przyznana nam przez International Association of Horticultural Producers. Szkółka Clematis Źródło Dobrych Pnączy zapewnia ciekawy asortyment najwyższej jakości roślin wyprodukowanych i dostarczonych dla Państwa klientów.